Jeśli chodzi o moją tolerancję, ona generalnie kończy się tam, gdzie zaczyna się komunizm, nacjonalizm czy faszyzm. I dla mnie gloryfikowanie takich palantów z emblematami SS nie wchodzi w rachubę. Tak? Inaczej mówiąc, moja rodzina miała na tyle złe doświadczenia z komunistami, z faszystami, że ja ich po prostu w tym zakresie nie trawię. Uważam to za groźne dla demokracji. Demokracja jest dla mnie świętością. W związku z tym w tym zakresie takie, a nie inne decyzje. Ja nie zakazałem nikomu turnieju, ja tylko po prostu powiedziałem, że te kluby sportowe, które będą w tym momencie takie wartości krzewić, nie dostaną miejskiej kasy. I tutaj jest kwestia honorowa, tak? Jak ktoś jest honorowy, tak jak chce od nas kasy, od miasta, od podatników, no to w tym momencie nie przychodzi po tą kasę i to było tylko właściwie w tym obszarze, tak? Co do tego listu, on ma taki bardzo emocjonalny charakter. Ja lubię takie bardziej twarde dyscypliny, takie jak boks, po prostu tam się nikt nie obraża, tam jest konkretnie. I tutaj byłem zdziwiony tym listem, tak? Bo ja myślałem, że tak mi się to kojarzyło, że to tacy twardzi zawodnicy. Ja się nie obrażam, jak ktoś na jakimś spotkaniu mnie krytykuje, jak się nie obrażam, jak na spotkaniu z mieszkańcami osiedla ktoś zadaje mi trudne pytania, nawet jeżeli dotyczy to działań z przeszłości, za które ja nie odpowiadam, tak? I w tym momencie takie emocjonalne podejście, takie obrażalstwo, tak? No po prostu byłem zdziwiony tak naprawdę i trochę zniesmaczony, bo tak myślałem, że to są tacy, nie wiem, no twardzi ludzie, tak siadamy do rozmowy, tak? A to jakieś listy sobie wysyłamy, to ja mogę wysłać list, tak? Jasne, to jest proste, tak? I w tym zakresie mogę, odpowiem na ten oczywiście, tak? Natomiast w tym momencie takie obrażalstwo, tak, no co, no, to, ja mówię, no to nie na tym polega, tak? Rozmowa, siadamy, rozmawiamy o pewnych rzeczach, tak? A to, że w tym momencie faszyzmu, komunizmu i tego, co zagraża demokracji, nie będę gloryfikował, że nie będę w tym uczestniczył, to jest osobna rzecz, tak? Przez pewne działania bardzo niewielkiej grupy w tej dobie internetu miasto traci pieniądze, traci potencjalnych inwestorów, tracimy potencjalne miejsca pracy. To jest obciachowe.